Jesteśmy, słuchajcie.
Prawdopodobnie będzie nowy killer Drakula, bo były podpowiedzi odnośnie.
No. Ostatni mecz, mam dwa mecze z tej samej mapy. I teraz kolejny mecz i będzie zaś ta mapa, rzek.
Lecą te nietoperze jego. Co to znaczy? Aha, to znaczy, że to jest on.
Fajna muzyczka.
Tak! Super! Jak on w ogóle wygląda?
Leżeć. Naraz tym.
Kiedy on by, może być tym wilkiem? Paleta się spaliła jak ogniem.
Nie było dźwięku, że przeskakiwamy. Muzyka jest nawet okej. Pasuje. Zwłaszcza jak się jest w zasięgu terroru dalej niż Chase. Fajne.
On się zrobił w nietoperze go o, o...
O, to ci przypierdoli zaraz przez skałę i tyle.
Tak?
No. Widać go, czemu? Aha, ja mam te perki popieprzone przecież.
Jakie?
Cztery losowe.
Aha, no to widzisz.
Mam dziadka, widzę go jak robi coś. Mam żabę i Scratch Marks widzę swoje.
Żabę?
No, szybko i cicho czytam, co to jest. Nie wiem.
Aha, skakane.
Zacięło mnie, Boże.
Śmiał się coś. A ten wilk to kiedy on jest?
Jezus. On sobie wybiera, kim chce być, tak?
Aha, no dobra, sorry.
Chyba, nie wiem. No to masz, kuźwa. Tak mnie leczyłaś pół godziny, że mnie zacięłaś i przyszedł.
Gdzie jesteście?
Super. W budynku.
Hmm, spoko. Nienawidzę was po prostu wszystkich.
Swoje ślady widzę cały czas. Śmieszne to jest.
No, mnie zajebie przez ciebie.
Przeze mnie, jak to ona mnie zacięła.
No ty żeś przyszedł tam z nim.
No bo mnie zacięła, to nas przyszedł, to musiałem uciekać przed siebie.
Czemu ta żelazna wola nie działa, kiedy leży? To jest głupie. Skoro mam być cicho, to mam być cicho, tak?
Jeszcze jest oczarowanie.
No idźże stąd, co mu tak? Zaś się cisnie.
Trudno.
Ten gen po co się zablokował, jak to nawet nie ma postępu żadnego?
Chodź. Bo on już wraca.
No tu idzie już. Ciul.
Za mną, wiesz?
A, dobra. Ta Teolima w ogóle nawet nie ogarnia życia, więc jakby...
Ale robi gena niby.
Nawet nie potrafi kuźwa w test kliknąć przy leczeniu. O czym my tu rozmawiamy?
No, z budynku nie pomogę, no.
No też się pogonił całe pięć sekund.
Już barbę nie ma, kurde.
Nie wiadomo nic.
A, bo nie masz na aury, to nie wiemy. Nie?
Mhm. Po tym meczu będę mieć.
Wilkiem je słyszałeś?
O, że tak, fajne.
Fajne. Kamień mu można porzucać, nie? O
Mhm.
Jezus, serio.
No się nadają, wiesz do czego.
Czy ona ma ten ogon, że ona tak dziwnie wygląda?
Ma na pewno głowę z tego stroju, ale czym ogon, to nie wiem.
Muszę iść po niego, no. Nie mam wyjścia, pójdę. Wie...
Jestem za daleko, mi się nie chce tam iść.
O. On już powiesił tutaj przy mnie oczywiście jeszcze, nie? Z wilkiem pobiegł, wygląda jak Sirius Black.
Tak?
Mhm.
Ja po nią nie idę, bo ona jest nie ogar.
A najpierw idę po niego.
No jak on do mnie przyszedł, także wiesz.
No już jestem.
Może ma tą barbę faktycznie. Bo w sumie prosto do mnie przyszedł.
Spieprzać.
Idę leżeć. Bo on te ognie ma jakieś badziewne.
W bramie co to ognie takie robi?
No takie właśnie.
W ogóle klikałam, żeby go leczyć i słyszałam dźwięk latarki.
Okej.
Aha, on tą barbę ma, nie? Zostawcie mnie, ja się w szafce wyleczę. Mhm. Już po ciebie idę. Mhm, on tu przyszedł. Kurde bele. Bo tu piesek chodzi, wiesz?
Nie, dobra, nie mam pytań.
Zajebał paletą w psa. <laughs> Wilka znaczy, nie? No Boże, no. Przecięli mi drogę, no przecież im...
Ten ogon stoi na środku.
No i dostaję, no i super.
Ten ogon stoi i się nie rusza, bo się boi ruszyć.
No bo przy... wiesz, biegłam do ciebie i przecięli mi drogę, nie? Cholera jasna, no ja nie zdążę przed drugim tym. On mi robi. Jezus, zdjęli cię. Dzięki Bogu.
Bóg nie ma z tym nic wspólnego.
Proszę?
Bóg nie ma z tym nic wspólnego.
No. Tak, Lara, help me God.
Wątpię.
Leżę. Nie dam rady już. Mhm. Pa.
Ma tą barbę, na pewno. Gena mi zablokowało, Boże.
On też lata, tak? Mhm, dobra.
Da do szafki, bo może mieć tą barbę.
No, wejdź, wejdź. On ma zbagowaną animację wieszania. On no, powiedział, ten, powiedział dość tego teatrzyku. <laughs> Mi pocisnął gnoje.
No ale po co mi to serce tu bije wydupiać?
Dobra, Ace mnie wziął.
Okej. Aha.
Serio? Przychodzisz do haka potem. Nie, daj spokój.
D S?
Nie, nie, wziął Ace'a, wiesz? Ale mógł mnie gonić.
No, przesadziłby się już wtedy.
Będzie wieszał, to ja się chowam.
To już zaraz.
Alex chyba siku zrobił. Kochany zawaliło.
Ja już nie czuję szczochów, na szczęście. W ogóle całkiem inna konsystencja jest. Bryły.
I prześlesz potem jak to.
Nie jest drogi ten żwirek, na Allegro tańszy niż ten oszonowy.
Blisko robię przy was gena gdzieś. Może będziecie słyszeć. Słyszysz, aha, jedna szafka, no ale... A, no i dobra. Nie złapałeś i nie mogłam do szafki wejść.
O, to trzeba było się wyrwać.
Więc impetem do szafki wskoczyła.
Idzie, ja go wezmę na siebie jak coś.
Na bank będzie chciał iść za tobą. No, dobra.
Klikam mu, halo, robię wszystko.
No ale on się nie jest zainteresowany, bo on wie, że to ze mną jest koniec. Ja, weszło?
Tak? Zaś weszło.
Nie ma mnie tu już.
Gonicie dalej?
Nie, schowałam się za autem, a na szczęście mnie nie słychać tą, z tą żelazną, wiesz?
Dwa razy oślepiony hit.
Grzek gena skopie i ma aurę, widzi.
Hmm.
Tak.
No to świetnie. Mhm.
Wszystko ma na aurę niestety.
No tak się gra. To mi było za trudno czasem.
Niestety jestem na pasku i mnie słychać.
Wiem.
Widział cię, czy nie?
Na pewno widział jego.
Będzie idealnie.
Wydupie od niej. Ja w ogóle nie słyszę rzeczy.
Już mam... Jezu, on tymi ogniami mi zrobił!
O wiem, mi też. Co tak się usrał?
No już nie mam jak, no.
Fajne te dźwięki.
Zrobił się, zrobił się wilkiem.
Tak. Jest bardzo szybki wtedy. Jestem w ogóle narażony na raz cały czas wciąż. Z oczarowaniem.
Boże, psa w łeb. No, nie podoba mi się to. <laughs>
To jest śmieszny ten pies. Znaczy wilk.
Bo te geny to postępu rozumiem, że nie będzie, tak?
Nie.
Żadnego.
Ona robi.
Ja go nie widzę, jak on jest tym psem.
Na werandzie wyszedł.
Tak, no już, już nie, nie dam rady. A on skacze! O Jezu, jakie to było super! Jak mnie uderzył i, i zrobił tak, au, że mi zrobił.
Można go oślepiać, jak jest tym, czy nie?
Myślę, że powinno się dać, dlaczego nie? Nie pozwoli.
Tyłem będzie. On sprawdza już teraz, no.
Słyszę ciebie. No, was tak słychać strasznie głośno to jest naprawdę. <gasps> Te ognie.
Mam nadzieję, że on się czai gdzieś tam.
Ace?
Ace. Mhm.
Nie, Ace'a goni teraz.
Jezus, jak to jest głupie.
No ale co? No.
Boże, jak ten pasek idzie dwa lata. To już tu tyle leży i to wciąż nie było na maksa. To by...
Ta jeszcze Ace mnie podnosił z dwa razy. Szkoda. Ale zostawił.
A ja mam dziadka, to oczywiście nie mogę poleżeć dłużej, tak?
Aha, no. <laughs> Ja pierdolę. No jakbym miała dziadka, to bym się podniosła, bym się szybciej podnosiła, nie?
Tak. Ale stunelował nieźle.
Strasznie się obsrał na mnie, nie? Ja to zostawię. To już tam umarłam. Pogoniło się trochę. Idę tam ciebie zobaczyć.
Przeznaczenie bywa czasem zabawne, nie pada.
Proszę?
A ja nie będę powtarzać milion razy.
Narażą. No ale jak ty mówisz ciszej, no to sorry.
No to ścisz grę, bo ci ryczy jak zwykle, nic nie słychać u ciebie.
Ja już ją ściszałam.
Ja już ostatnio oglądałem właśnie, jak ściszałaś.
Robię w mikserze, tak?
Mhm,
Już jest na szesnaście, no bez przesady.
Boże, ale dostała.
Dam na dwanaście.
Ona też dostała. Nie, jaka dra... To jest taki dramat.
Nie, no jak ona jest głupia. Czemu oni byli razem? Aha, narażenie na haki.
Nic nie potrafili zrobić w tym meczu oni. Totalnie.
Ma pazury. No.
Nareszcie ta mapa, Boże, dwa lata później. Jestem przy pomniku Sable. Okej. Już idzie tu.
Nożownik, nie?
A, dobra.
O.
No, Trickster właśnie, nie?
No, no, no. Nożownik.
Nie da się oślepiać. Back off. Teraz ten dźwięk będzie durnowaty, że będę ranny. Po prostu zostanę hajny, jak go usłyszę. No właśnie.
Jak on brzmi?
Mam taki pisk. No zostaw mnie. Dwie palety koło siebie są cały czas. Kisna, ty. Co się dzieje?
Nie można go oślepiać.
No a co powiedziałem?
Nie trafił we mnie, zrobił tak. <laughs>
Ja w ogóle mam motor.
Co?
Motor mam. It.
Jest jakiś totem.
Jest?
Mhm.
To ja tą latarkę odkładam, będzie mi kusić, żeby ją używać.
Ale jak przeskoczyłam przez okno, to się zablokowało i się w ogóle nie odblokowuje.
No mam ten totem.
Chyba jest z tymi palet- z oknami związane.
Akurat co leczenie zrobię, bo mam... Akurat mi się wylosował perk.
On się non stop tu kręci przy tym pomniku.
A co to jest ten perk nogi szpilki?
Ej, da. Że pod koniec jak szukasz włazu, to chyba nie zostawiasz yy, śladów. Biegasz szybciej.
Nogi szpilki.
Co? Aha, nie da się tak oślepić. Dobra, nara.
Mhm, dlatego odłożyłem latarkę.
Nie, bo chciałam biec od gena, ale... Nie, on tutaj przyjdzie, bo on tutaj się napala cały czas na tego gena tutaj przy tym pomniku.
Po co? Bez sensu.
No tak, powiesił ją tu i tu przyjdzie pewnie.
Jakieś chore w ogóle.
Ja po nią pójdę, bo jestem blisko, tylko dokręcę ile mogę.
No ta dostała, już ona w małym robiła.
Ładna jest ta mapa. Lubię ją wizualnie. Idzie do mnie i nie słychać go, nie wiem, o co chodzi.
Wybuchłam gena.
siedemdziesiąt procent?
Nie powiedziałabym, że mam siedemdziesiąt.
Boże, zostaw mnie, gnoju pieprzony.
Będzie pierwszy gen zrobiony, super. Casting of Frank Stone. Nie wiem, czy dam radę na to grać na kompie w to. Ja nie chcę, żeby to mi się tak blurowało.
Żeby co?
Żeby taki blur się robił. Taka galareta wokół postaci, o.
Tego nie widziałem akurat.
No, to widziałam.
On mnie goni cały czas. Nie wiem, czy ma te noże, czy nie.
Dobra, one zrobią drugi. Chciałabym wiedzieć, gdzie tam gdzieś, dobra.
Mój skończyło. I trzeci.
Aha, bo one robiły osobno. Dobra. Wziąłem ten paluszek. Słodziuszek.
Boże, jest tu bardzo dużo tych palet, ale on to jest cały czas za mną, denerwuje mnie.
Tak, no ta mapa, ale ja myślałam, o Jezu, przepraszam. Ja myślałam, że oni te palety
To leżeć.
yy, pousuwają. Ja wiem, tylko to Jezu, dałeś radę.
Nie trafił, kisnę.
Boże, jakieś szczęście.
Nie wiem, co to było. On nie ma chyba tych noży już.
Aha, ty jesteś ważniejszy.
Przeniknął przez siebie.
Proszę?
Widziałem to. Przeniknął przez siebie.
Nie, ja zrobiłam bączka, bo myślałam, że mnie uderzy, ale on nie zwrócił na mnie uwagi. Tu jest jeszcze ta paleta. Mhm.
Ja za bardzo już nie mam gdzie biec.
A ja mam. A skąd ty się tu wziąłeś nagle przede mną?
No, oszukałem, że niby tamtą stronę, a w inną. Hej, wow!
Na prawo paleta.
Nie ma czasu.
Mhm. Myślałam, że skręcisz, sorry.
Będę pod paletą leżeć? Nie będę jednak, bo dostał.
Dostał. Mhm. Do dupy powiedziałam. <gasps> Przepraszam! Kurwa.
Dobrze, dobrze.
Chcę cię bronić, a cię ten zablokowałam.
A nie, nie poczułem tego. O Boże.
Nie poczułem! Ja dostanę. Paletka. Dobra.
Mam go dosyć zjeba, przysięgam.
Ona no biedna sama robi tego gena. Niedobrze.
No niech robi, no co? Dwie robią.
Dobra. Wiesz co, najgorsze jest to, że nie mam jak ci pomóc potem, bo co z tego, że ja się wyleczę w szafce.
Ja wszystkie palety na niego zużyję, mam tego dość.
No i dobrze, to już potem i tak nie, się nie będzie ganiać chyba, nie? Ja się wyleczę i wypierdolę się z szafki zaraz. Na maksa. Bo mam tyle tego.
Mam przejebane już.
Boże, jak ona ma naklapane te laczki. No, nie wiem, gdzie jesteście. Słyszę to, ale... Mm, kurde. Gdzieś daleko od pomnika?
On mi...
<gasps> Wyciągnął cię z szafki.
Cały czas mi machał bronią w tej szafce. Wziął te gówno.
Kurwa, mam nadzieję, że mnie nie będzie widział. Patrz, jaki chuj. No i co ja mam teraz zrobić?
No.
Ściągnąć siebie?
Nie wiem.
Patrz, co se robi, nie? Patrz, jaka kurwa. Aha, włączył turbo. On ci nie odpuści.
Nie. Nie wiem tylko dlaczego.
Nie jestem w stanie go blokować.
Nie mam Dead Harda, nie mam D S-a, nic.
Czemu? Aha! No patrz. No, nie wierzę, to przesuwanie to jest śmiech. No dlaczego? Ja jojczek, powinnam być cicho, no. Bro. Nie, leżę. Nie! <laughs>
Masakra. No zaś po mnie idzie już.
Tak, zostawił mnie.
Co ja mam zrobić?
No biegnę. Wracam. No nie, ty gnoju obsrany. No co mam zrobić? No nie zablokuję go, zobacz. Jakie kurwa. Czemu ty grasz z takimi tymi? Zadanie masz?
No ale to nie zmienia faktu, że zjeb killer. Będziemy tunelować.
Aha, to hak? No przecież... Aha.